Witam w kolejnym odcinku z serii mitologii słowiańskiej. Licho. Licho to najsilniejsze bóstwo, demon z wierzeń słowiańskich. Ponieważ nie było sposobu, żeby wygrać, przegonić, uchronić się lub dogadać z demonem, obdarowując go, składając jakieś ofiary. Licho było uosobieniem nieszczęść spadających na ludzi. Słowianie wierzyli, że licho przechadza się po świecie, zsyłając zarazy na ludzi i ich zwierzęta, powoduje pożary, zsyłając wszelkie nieszczęścia, głód na domostwa i mieszkańców. Licho mogło zamieszkać w czyimś domu i wtedy osoby, które w nim zamieszkiwały, czekał straszny los. Jedyną nadzieją dla nich było to, że w końcu demon się znudzi i opuści ich, a w ten sposób zły los również od nich odejdzie. Słowianie przedstawiali licho jako małą, włochatą istotę, czającą się na ludzi, żeby zrobić im krzywdę. Inne wersje opisu licha mówią, że przybierała ona postać straszliwie chudej kobiety z jednym okiem. Dla naszych przodków licho było tak straszne, że do naszych czasów pozostało jeszcze związki frazeologiczne, takie jak nie budź licha, licho nie śpi, licho wzięło, licho wie. Ma to związek z tym, że demon ten jest tak straszliwy, że nasi przodkowie obawiali się go najbardziej. I to koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału. No i cześć.